Cześć kochani, witajcie po sporej przerwie. Bardzo Was przepraszam, że tak długo mnie nie było. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Na pewno się Wam jakoś zrekompensuję, wrzucając jakieś częstsze filmiki. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem ubraniowym. Będzie to Mierzymy, będzie to firma LOU. LOU. <laughs> Także ja mam tutaj herbatkę. Zróbcie sobie również herbatkę i zapraszam Was na Mierzymy ze mną. Wszystko przyszło w takiej folii. Pierwszy raz zamawiałam w ogóle z tej firmy. O, tu jest logo. Z tego co wiem, to jest to firma taka dość droga. I chciałam sprawdzić po prostu, o co tam chodzi, bo wiem, że tą firmę reklamują takie gwiazdy jak Klaudia Erdursi, Karolina Piesarek, kto tam jeszcze był, Natalia Siwiec. I w sumie każda taka wybita już, wybijająca się gwiazda, widzę, że reklamuje tą markę, także nie wiem, czy fenomenem są po prostu tutaj tylko gwiazdy reklamujące tę odzież, czy te produkty się obronią też same w sobie i będą adekwatne co do ceny, dlatego Was zapraszam na moją rzetelną recenzję. Powiem Wam, że pierwsze wrażenie jest no wow. Nie. Fajny box, spójrzcie, bardzo ładnie zapakowany. Także sami widzicie, karton prezentuje się bardzo elegancko. Jak tam u Was pogoda? U nas jest dzisiaj przepiękny śnieg. Przepiękny śnieg, no pruszy fajnie śnieg. Byliśmy już dzisiaj z mamą na sankach. Także pierwsza jego taka zima lekko świadoma jest zaliczona. Dobra. Kartonik prezentuje się. Oj, karteczka mi tu wypadła. Tak. Dziękujemy za zakup w naszym sklepie. Cieszymy się, że wybrałeś właśnie ten produkt. Nasze sukienki projektujemy i szyjemy sami od podstaw w Polsce. O, i tutaj jest ważna informacja, że zamówienie możesz zwrócić w ciągu 30 dni od doręczenia paczki. Także fajnie. Mamy fakturkę w środku. Ja już tam szukałam w telefonie, ale skoro jest fakturka, to jeszcze lepiej. Dobra. Postaram się to ładnie otworzyć. Co do zamówienia, to zamówiłam tutaj chyba dres, z tego co pamiętam, i jakieś sukienki. Wiecie, oni w swojej ofercie nie mają tak urozmaiconego asortymentu. Są tam bardziej sukienki, piżamki i chyba teraz doszły dresy. Jeśli chodzi o odzież taką, mówię, czy swetry, czy bluzy, czy spodnie, to tam absolutnie tego nie ma.
Dobra, pierwszy mamy dres. Właśnie go reklamowała ta Karolina Pisarek, ja nie wiem, jak ona ma, <laughs> ta stop model. I postanowiłam go zamówić w taką panterę z wyszytymi, z napisem z tą firmą LOU. Coś takiego. Bluza jest, widzę, troszkę szersza, taka oversize. I do tego mamy spodnie. I chyba wiem, że można to zamówić. Jaka tam była rozmiarówka? Zaraz spojrzę. Ja mam XS, o. I dobrze ją wzięłam, bo widzę, że spodnie, ale są, kurczę, takie jakieś krótkie. Czy tak mi się wydaje? Nie wiem, fajny materiał. Pierwsze wrażenie jest ok. Tyle, że wiecie co? No jest to taki cienki dres, nie jest w środku w ogóle ocieplany. Tylko jak już na takie pierwsze wrażenie, no jest ładny i ładnie obszyty, ale cena właśnie. Cena dresu to 349 zł. Także 350 zł za dres tak wykonany, no jest ładnie, schludnie, ale po prostu zwyczajnie. Nie robi wielkiego aż takiego wow za taką kwotę, bo oczekiwałabym chyba coś takiego lepszego. No nie wiem, dobra, przymierzymy, zobaczymy. Dres idzie w odstawkę i dalej będą chyba sukienki. I sukienka, jedna z sukienek, szara w takie czarne grochy. Rękawek tutaj ma takie fajne guziki. Tył, plecy ona ma gołe. No i takie marszczenia tutaj na dole. W odczuciu sukienka jest taka, jaki to jest materiał? 100% wiskoza, a podszewka poliester. Prać 30 stopni ręcznie. No dobra. No jest taka dość sztywna, ona nie jest absolutnie rozciągliwa. Rozmiar S. Cena 429 zł, także cena troszkę wysoka, no ale zobaczymy, jak sukienka będzie sama w sobie się prezentowała. Następna z sukienek. Wow, ale złota. No i ta już jest trochę taka toporniejsza. Jezu, nie wiem, jak ją złapać. O, dobra, coś takiego. Kurczę, już mi się podoba. <laughs> Nie wiem, jak kamera to oddaje, ale tutaj jest fajnie wykonana, bo ma te bufki takie. Długi rękaw. Taki fajny przód. Tył wygląda tak, że to lekko plecy odkryte. No i też takie marszczenie. No podoba mi się. Ta już jest w odczuciu taka droższa, że tak powiem. Czy ja brałam tutaj jakiś rozmiar? SK 349 zł, a tamta była 430. No to zobaczcie, ta jest tańsza, a sprawia wrażenie dużo korzystniej, dużo takiej, wiecie, droższej sukienki.
No i ostatnia już sukienka. Coś takiego na ramionczkach. Obszyta w takie kwiatki. Jest to bardzo, widzę, wszystko starannie tak, wiecie, obszyte i, że tak powiem, zaplanowane. Wszystko ma ładnie podszewkę, także nic tam tutaj nie będzie świecić, ale ona jest chyba bardzo krótka. Spójrzcie, tak wygląda dół. Taki, wiecie, blady róż. I tył również, plecy będą odkryte. No i ta sukienka jest również w rozmiarze S. Cena jej to 199,50. Także wiecie, jak na tą firmę dwie stówki to nie jest drogo, bo w różnych innych butikach za dwie stówki też trzeba po prostu za sukienkę zapłacić. Także co, kochani, ja lecę to wszystko dla Was przymierzyć, bo jestem mega ciekawa, jak te produkty będą się po prostu prezentować na ciele. Także widzimy się zaraz. Dobra, założyłam pierwszy ten dres, tak jak wyciągałam też z opakowania. No i jest on bardzo miły. Te spodnie jakoś tak fajnie. Podoba mi się, że są dość obcisłe i mają kieszenie. Fajnie leżą. Ale ta góra już jest taka dość typowo mocno, widzicie? Taka piżamowata, taka no oversize mega. No nie jest to zły komplet, nie mówię, że jest zły, ale czy za taką kwotę to wiecie, no nie wiem. Wiecie, jest to też taki print wybijający się, że tak powiem, no. Ale myślę, że nie dałabym aż 350 zł za tego typu dres. Myślę, że w innych butikach czy sieciówkach dostaniemy równie dobrą jakość, a po prostu nie będziemy przepłacać. Myślę, że akurat na początek jest takie moje spostrzeżenie, że płacimy po prostu tutaj za to, że ten butik jest taki prestiżowy przez to, że reklamują go gwiazdy. No nie wiem, ale dres no leży fajnie, jest miły w odczuciu, ale jest to taki zwykły, typowy, cienki po prostu dres. Długość nogawek taka, zwykła. Ja mam 1,67 m bodajże. <laughs> O, wczoraj właśnie do mnie dziewczyna napisała, ile mam wzrostu i właśnie z tego, co tak kojarzę i pamiętam, to miałam zawsze 1,67 m. No chyba raczej już nie urosłam i nie spadłam w niż. Także myślę, że mam 1,67 m, także i ten dres jest właśnie co do długości idealny. Dobra, wskakuję już w kolejne rzeczy, bo no dres raczej ze mną nie zostanie. Możecie mi napisać na dole w komentarzu szybko, czy mieliście kiedyś w ogóle jakąś rzecz z tej firmy. Jeśli tak, czy byliście po prostu po pierwsze zadowoleni, czy jakość okazała się, wiecie, przy użytkowaniu fajna i adekwatna co do ceny, bo bardzo mnie to ciekawi. Dobra, jestem, pokażę Wam pierwszy tył.
Sorry, że tak pokazuję Wam, że są od dupy strony pierwsza, ale chcę Wam pokazać plecy, że są właśnie odkryte i przy tej sukience już trzeba mieć stanik najlepiej taki naklejany, no bo wiecie, no bo szkoda, żeby tą dziurę właśnie psuć tutaj stanikiem. Tył prezentuje się tak, taka długość, no a przód wygląda tak. Powiem Wam, że w odczuciu sukienka jest bardzo miła. Jest taka fajna, nieograniczająca swobodę ruchu. Taki materiał jest, wiecie, taki... O, odczucie jak bawełna. Po prostu. Rękawy wyglądają tak. Bardzo ładnie jest to wszystko obszyte. Przód też ma fajny, ciekawy krój. Bo wiecie, tutaj jest niby taka troszkę opięta, a tutaj materiał jest taki puszczony. Fajnie ten tył wygląda. No nie wiem, co myślicie o tej sukience? Jest warta swojej ceny, czy absolutnie Was po prostu nie powala? Jest ona spokojną sukienką, nie jest absolutnie wyzywająca. Taka, wiecie co, nawet bym chyba ubrała na Wigilię tą sukienkę, chociaż mamy już po świętach, ale <laughs> wiecie, ja już sobie patrzę w przyszłość. No nie wiem, bardzo fajna, na różne okazje, urodziny. Długość jest taka dość, no gdzieś tyle przed kolano, także jest dość krótką sukienką, ale chyba bardzo ładna. Nie wiem, jak ten kolor, czy szary mi tak właśnie pasi do twarzy. Czekajcie, muszę poprawić te włosiska. Dobra. Nie wiem, jak mi tam do twarzy w takim kolorze, ale sukienka jest bardzo, bardzo ładna. O. Fajna czy nie fajna? Piszcie szybko mi na dole, żebym wiedziała, czy sobie zostawić. Bo wiecie, one są dość drogie te sukienki, no ale taką jedną bym mogła sobie zostawić, która robi jakieś takie, wiecie, fajne wrażenie i którą po prostu wynoszę. Dobra, moi drodzy, mamy kolejną sukienkę. Przepięknie się mieni. <laughs> Ale wiecie co, jakoś dziwnie się w niej czuję. Przez to, że ona ma takie mocne tutaj te ramiona, te pufki, nie wiem, one są aż takie mocno kwadratowe i szczerze to mało mi się to podoba. Tył jest przepiękny, fajny jest tutaj lekkie takie szycie ku dołowi pupy, co sprawia, że pośladki są bardziej po prostu no, wypukłe, bardziej atrakcyjne. Ten przód. No na początku byłam szczerze, mówię, o Jezu, jaka piękna ta sukienka, ten po prostu błysk, no błysk jest piękny i kolor, ale to szycie troszkę tak czuję się jak taka choinka <laughs> przystrojona, nie wiem, jeśli, nie wiem, czy rozumiecie w ogóle, o co mi chodzi, ale no tak Jakby był taki łańcuch puszczony na choince. No i te ramiona, kurcze. Te ramiona mnie bardzo denerwują. Proszę napiszcie mi szczerze w komentarzu, jak wyglądam w tej sukience. No bo gdyby ona była może tutaj troszkę taka bardziej skromna, bo tył podoba mi się bardzo. Tył jest spoko, te plecy też. No ale te ramiona i te falbany tutaj. Jest bardzo wygodna, nie kują te... Co to jest? No taki brokat, nie te ozdoby, tutaj nic nie czuję, żeby mnie kuło lub obciskało. No ale sama nie wiem, co z tą sukienką, kurczę, zrobić. Jest ładna, ale chyba po prostu nie na mnie krój. No spójrzcie, jak ja wyglądam z tymi ramionami, jak robot. No nie? Jak Robocop ten. I bym tak na sylwka se tańczyła. <laughs> Wtedy by było okej, ale mnie walnęła szajba, sorry. <laughs> Dobra, ale wracając do sukienki, chyba raczej nie, co? Wskoczyłam w tą ostatnią już sukienkę, pokażę Wam znowu tył najpierw. Tył prezentuje się tak. Jest tutaj dość obszerna strefa, gdzie jest uwydatniona strefa pleców. Także nie dla każdego, jak kto lubi, chociaż ja osobiście takie dekolty z tyłu bardzo lubię. Chociaż ten nie jest taki przylegający, bardziej bym wolała, żeby był opięty mi tutaj. Dobra. No i co do tej sukienki, to wolałabym, żeby mi tak, wiecie, troszkę bardziej zbudowała jakby talię. Jest tutaj mi chyba znacznie za szeroka i przez to wyglądam troszkę jak w takim puszczonym worku. Wykonana jest ładnie, solidnie, wiecie, jest dużo tych falbanek tutaj. Pomimo że ich jest sporo, jest jeszcze podszewka. No ale coś jest taka troszkę fajnie hulająca, ale coś mi się w niej nie podoba. To znaczy podoba mi się sukienka sama w sobie, nie podoba mi się na mnie. O, w ten sposób. Ładnie jest wyszyta ta koronka z kwiatków. Jest to absolutnie, wiecie, tutaj nie ma nic absolutnie do zarzucenia. Fajny, każdy kwiatek jest zakończony taką perełką, bardzo wygląda to ładnie. No ale ta sukienka jest chyba kompletnie nie dla mnie, co? Proszę napiszcie mi na dole, czy w ogóle w którejś Wam się spodobałam. Ja osobiście chyba myślę, że ta pierwsza szara była dla mnie najkorzystniejsza. No ale wiecie, ja mogę się mylić, bo sama tak wizualnie, krytycznie nie podchodzę aż do siebie. Zależy mi na Waszej opinii, żebym mogła skorzystać z Waszych rad. Dobra, ja już się przebieram w moje ciuchy i przejdziemy do podsumowania. Dobra, trochę się namierzyłam. Łyk herbatki.
Sorry, <laughs> zaschło mi w gardle. Dobra, przejdźmy może do podsumowania całego zamówienia i filmiku. Co do firmy. Wiecie, mam bardzo mieszane uczucia. A mianowicie moje odczucie jest takie, że firma ta po prostu wybiła się oczywiście dzięki gwiazdom, które reklamują te produkty. A same produkty nie są aż tak świetnej jakości, jak się spodziewałam, po prostu. Tak jak sądziłam, całą robotę robi tutaj właśnie reklama, cała aranżacja, otoczka, że jest to, wiecie, bardzo bogata firma i taka z wyższej trochę półki. No ja nie mówię, że tutaj jest, wiecie, od jakiegoś projektanta, są to sukienki i tak dalej. No ale jednak ceny są troszkę takie zawyżone. No za dres 350 zł, który tak szczerze Wam powiem, dupy nie urywa, no to no nie dałabym. Myślę, że dużo lepsze dresy ma na przykład Latika, którą często mierzę i nigdy się nie zawiodłam na ich jakości i ceny też mają super. A w ogóle przy rabacie, który często właśnie Latika oferuje ze zniżkowym jakimś tam kodem, to już w ogóle jest mega taniocha. Jeśli nie oglądaliście moich filmów Mierzymy z Latiki, gdzieś tutaj Wam podlinkuję, wyświetlam Wam się i serdecznie Was odsyłam do tych filmów. A wracając do mojego filmiku, to mam nadzieję, że Wam się chociaż podobał, że się po prostu taka recenzja przydała, bo wiecie, często te firmy wysyłają odzież do influencerek, które zachwalają tą markę. No ja się nie dziwię, jak ja bym to dostała za darmo, no to bym powiedziała, że też spoko, no produkty są spoko, ja nie mówię, że one nie są spoko, ale ja jako kupujący, to szczerze, nie wiem, czy bym była ich taką klientką stałą. Może bym sobie kupiła jakąś fajną sukienkę na wyjście, taką, wiecie, jedną, żeby od nich mieć i po prostu tyle, ale żeby to była marka, w której bym się chciała tylko ubierać i chodzić w ich kreacjach, no to nie jest chyba to po prostu dla mnie. No ale sukienki są dość ładnych kroi, oryginalne i ciekawe, tego im nie mogę zarzucić. Kto to przyszedł? A przyszedł tutaj nasz brudasek malutki. Pokaż, jaki jesteś brudny wszystkim. Am, am robiłeś? Buźki puszczam. Mua. Buźki dla widzów. Pa, pa! Pa, pa! Dziękujemy, że jesteście z nami. Prosimy o łapeczki w górę, o komentarze i zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Pa!